Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Z dużym zainteresowaniem słucham od samego rana tej dzisiejszej debaty. Zresztą podobnie jak i z dużym niepokojem słuchałem kolejnych dzienników, wiadomości w ubiegłym tygodniu nadchodzących właśnie ze Śląska, bo sytuacja była naprawdę napięta i wydarzyć mogło się wiele, zwłaszcza kiedy się słuchało zapowiedzi takich, że lada dzień zapłonie cały kraj, że oliwa się rozleje na pozostałe regiony, że nikt tego nie pohamuje. A takie były zapowiedzi. One wskazywały na to, że są grupy, działacze, nie wiem, ludzie w kraju, którym zaczęło się to podobać, że nagle doszło do spięcia, doszło do starcia i że sytuacja wydaje się tak groźna i już tak daleko rozwinięta, że nikt tego nie powstrzyma i nareszcie ten rząd, ta koalicja upadnie i coś się zacznie dziać w tym kraju. Tylko ciekawe, co miało się dziać, bo łatwo było powiedzieć, że to wszystko się rozleje, ale co będzie potem? Tego nikt nie chciał przewidzieć, nie chciał zaproponować społeczeństwu. Najciekawsze, że nawet się pojawił nowy, kolejny kandydat na prezydenta. To jakiś piosenkarz, ja nie wiem, nie chcę tutaj nazwiska powtarzać, ale byłem zdumiony, zwłaszcza wtedy, kiedy wyczytałem w jego wypowiedzi, że Solidarność Górnicza bodajże, czy Związki Zawodowe Górnicze już mu zagwarantowały sto tysięcy głosów, czy podpisów. Byłem zdumiony, nie wiem, <laughs> ile w tym, ile, ile w tym, ile w tym prawdy. W każdym razie taki komunikat się tam znalazł. Na szczęście, oczywiście z ulgą przyjąłem tę wiadomość, dowiedziałem się, tak jak pewnie wielu ludzi, że porozumienie zostało osiągnięte, no to wtedy czekałem na komentarze, bo od razu sobie zdałem sprawę, że zacznie się licytacja. Kto jest wygranym, kto jest przegranym. I się okazało, że te komentarze były bardzo wyważone, a szczególnie e, e, podoba mi się, podobała mi się ocena i wypowiedź przedstawiciela Solidarności Górników, który podpisywał te porozumienia i prowadził te negocjacje, który wręcz powiedział, że porozumienie jest trudne, było konieczne, było niezbędne, ma służyć ludziom. Realizacja jego na pewno nie wszystkim będzie się podobała, będzie wymagała określonych ofiar. Było to wszystko wyważone. Oczywiście trwało to przez dwadzieścia cztery godziny, bo następnego dnia pojawił się szef Solidarności, który powiedział, że porozumienie nie było historyczne, jak twierdzą to przedstawiciele rządu, tylko histeryczne. On tak to przynajmniej ocenia.
Kilkanaście godzin potem żeśmy usłyszeli, że do trzydziestego pierwszego stycznia rząd ma czas, aby wystąpić z kolejną propozycją i przygotował rozmowy, bo inaczej rozpoczną się kolejne strajki, pogotowie strajkowe trwa i tak dalej. Także mam wrażenie, że porozumienie osiągnięte nie przez wszystkich zostało przyjęte z entuzjazmem i z zadowoleniem, a zwłaszcza przez te grupy, które liczyły, że właściwie znalazła się iskra, która wreszcie rozpali ogień w tym kraju. Miejmy nadzieję, że rozsądek zapanuje, tym bardziej, że ta nasza dzisiejsza dyskusja, trwająca już parę godzin, wskazuje na to, że emocje nie muszą jej towarzyszyć. Sprawa jest poważna, ale wszyscy doceniają wagę wydarzeń, wagę przedsięwzięć i spraw, problemów, które należy rozwiązać. Przy okazji żeśmy się dowiedzieli, no, znakomity tutaj fragment wystąpienia senatora Koguta o związkach zawodowych. Powiedział to związkowiec, człowiek związany ze związkami zawodowymi, a muszę powiedzieć, że było to jakby powtórzenie rozmowy, którą miałem przypadkowo, no nieprzypadkowo, z lekarzem, do którego jeżdżę na Śląsku. Nie będę tu wymieniał miejscowości, bo od razu pewnie by się domyślili państwo, <laughs> zwłaszcza ze Śląska, o kogo chodzi. Ale przyjechałem do niego akurat w dniu, kiedy były podpisywane te porozumienia. I mi powiedział tak, mówi, proszę pana, jeżeli ta koalicja ponownie obejmie rządy po wyborach, a jestem przekonany, że tak będę głosował na tę koalicję, jeżeli w ciągu pierwszych siedmiu dni nie podejmie kwestii funkcjonowania związków zawodowych w tym kraju i nie zacznie pracować nad nową ustawą, nad nowym kształtem i miejscem związków zawodowych w tym kraju, to ja już więcej nie będę głosował w ogóle na nikogo. Jest to problem bo w, w tym kraju, w naszym, w Polsce, tak. Natomiast także wydaje mi się, że to jest jeden z zasadniczych problemów i dobrze, że to akurat podniósł senator Kogut i obyśmy się nie pytali znowu za rok, za dwa, dlaczego nikt o tym problemie nie mówił. Tak jak dzisiaj się pytamy, dlaczego tego problemu nie podjęto rok temu, dwa lata temu. Ja chciałem przypomnieć, ja pracowałem w telewizji w latach siedemdziesiątych. Wielki sztandarowy program dla Śląska ogłosił Gierek przecież. To był pierwszy wielki program rozwoju i zagospodarowania całego Śląska, łącznie z, ze słynną Gierkówką, prawda, z Warszawy do, do Katowic. Także tych programów, ten program już był kiedyś i on był również i na bieżąco realizowany w jakiś sposób, bo dzisiaj Śląsk wygląda jednak mimo wszystko inaczej niż wyglądał jeszcze dwadzieścia lat temu. Nie wiem, ja jak przyjechałem do kraju, pojechałem tam po raz pierwszy i teraz jak jadę, to jest zupełnie inny region, zupełnie inaczej to wygląda. Kwestia, kwestia yy, Restrukturyzacji czy tych ostrzeżeń, o których tutaj słyszeliśmy, zwłaszcza prognoz katastroficznych, na jakie naraża nas to, to porozumienie i sposób gospodarowania na Śląsku, że będzie to, o, zniszczymy bogactwo narodowe, przepadną nam diamenty. Ktoś tutaj nawet wspomniał, że również i rolnictwo jest spisane na straty. Ja byłbym ostrożny, jeśli idzie o tego typu prognozy, bo nie wiem, czy to nawet senator Pęk o tym nie mówił, a muszę powiedzieć, że senator Pęk akurat jako prezes jednej ze sztandarowych instytucji, która miała niszczyć, o właśnie jest tam, miała niszczyć, została przy, wymyślona po to, aby zniszczyć polskie chłopstwo, się okazuje, że też nie dał rady, chociaż tak dobrze to wszystko prognozował, prawda? Więc z tymi prognozami na przyszłość, a zwłaszcza katastroficznymi, opowiadającymi, jak to będzie źle w tym kraju za dwadzieścia trzydzieści lat, to radziłbym być ostrożnym, bo z reguły te prognozy akurat się nie sprawdzają i nie zniknie ani polskie rolnictwo, ani polski gospodarz, rolnik, gospodarstwo rodzinne i tak dalej. I jeszcze jedna rzecz, mianowicie lęk, obawa przed obcym kapitałem, że my pozwolimy y, y, obcemu kapitałowi, aby wszedł do naszych kopalni, do, do, na Śląsk, czy w ogóle do przemysłu. No dobrze, a co mamy powiedzieć, jeżeli K G H M zagospodarowuje składy, pokłady, czy tam miedzi w, w Ameryce Południowej? Skoro Kulczyk poszukuje ropy gdzieś, gdzieś tam, prawda? No to co to oni, nam wolno, a innym nie wolno? No taki jest świat, w takim świecie żyjemy. Wydaje mi się, że nie ma to wielkiego znaczenia. Ktoś mi kiedyś powiedział, co to ma za znaczenie? Ja nie wiem, czy to fabryka, która dzisiaj jest, załóżmy akurat u mnie w Praszce, była kiedyś yy, zakładem państwowym, zatrudniała cztery tysiące ludzi. Upadł komunizm, upadła współpraca z Rosją i z Kamazem. Z fabry-, z fabryki zostało tysiąc ludzi. Kupili to przedsiębiorcy z Ameryki. Dzisiaj już chyba jest trzeci właściciel, ale ludzie zadowoleni. Pracuje dwa tysiące ludzi, produkuje części samochodowe do Mercedesa, do Volkswagena, do Fiata. Jeżdżą one po całym świecie i możemy być tylko z tego, z tego dumni. Także muszę jeszcze raz na koniec też chciałbym się przyłączyć do tych głosów, które życzą panu ministrowi, aby odniósł sukces. Ja potem jeszcze prywatnie drugi raz zapytałem, czy pan wierzy, że na pewno ta strona społeczna Szuka tego porozumienia, chce tego porozumienia i będzie starała się zrobić również wszystko, aby nastroje wyciszyć i w spokoju pracować nad tym, aby to porozumienie jak najlepiej wdrożyć w życie i pracować nad sprawą nie tylko górników, nie tylko z tej jednej spółki, nie tylko dla Śląska, dla Śląska, ale dla tych wszystkich dziedzin i gałęzi przemysłowych, z którymi mamy problemy. O stoczniach tyle się krzyczało. Dzisiaj właściwie funkcjonuje. Gdańsk funkcjonuje, Gdynia funkcjonuje, powstały nowe zakłady. Nic się wielkiego nie dzieje. Mówi się o, o, o bezrobociu. Bezrobocie nam spada. Mamy dzisiaj mniejsze bezrobocie niż pięć dziesięć lat temu. Skądś to się bierze. Więc katastroficzne wizje jak najdalej.
Panie senatorze, czas nieubłaganie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Pan senator Jerzy Chróścikowski.